Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek i witam w mojej warowni. I od ostatniego czasu troszeczkę się zmieniło tutaj, oczywiście zmienił się mój gear, zmieniły się rzeczy, które są w mojej warowni, natomiast nie aż tak bardzo, więc pierwsze co oczywiście wam pokażę, jako że ta seria, jakbyście nie wiedzieli, jest to moja warownia, pokazywanie tego, co się pojawiło i ci, którzy oglądali poprzedni odcinek, mogą już tutaj powoli zobaczyć różnice, które się pojawiły. Standardowo pierwsze zaczniemy od tego, co pojawiło się od lewej strony, lećmy, więc udało mi się zupgrade'ować moje stables, czyli moją stajnię do poziomu drugiego. No i tutaj odblokowało mi się sporo, sporo misji, które mogłem wykonywać, różnego rodzaju pasywy i przede wszystkim ten tutaj jest, ta stajnia jest nieco większa, możecie teraz zauważyć. I aktualnie zbieram na razie na poziom trzeci tej tutaj mojej stajni. Przy okazji już udało mi się zdobyć dwa mounty stąd. Wystarczy robić różnego rodzaju misje. Snarl, ten jeden to był taki wilk. One są dosyć fajne. Tam jest chyba z tego budynku jest łącznie z 8 mountów, które możecie zdobyć. Zdobyłem właśnie takiego wilczka tutaj i zdobyłem jeszcze Tomper, mam Motet Tomper i Train Tomper, więc możecie zobaczyć, że zdobyłem sobie słonika takiego. No i myślę, że w następnych dniach będę odblokowywał coraz to kolejne mounty. Dalej zbudowaliśmy sobie tartak, który był na poziomie pierwszym najpierw i zrobiłem tartak na poziomie drugim. Tutaj całkiem fajne misje się pojawiały, jako że raz znalazłem taką leżącą kłodę, na której leżał jak jakiś zwierz. Gdy usunąłem tą kłodę, to stamtąd wyszedł pewien człowiek, który później dołączył do mojej warowni. Aktualnie on pracuje gdzieś tutaj u mnie, nie na farmie, tylko w ogródku. On okazuje się, że umie zajmować się ogrodem, dlatego też zostawiam jeszcze ten budynek z tego względu, że dosyć dużo dostaję Garrison Resources, ja je zbieram. Mój plan ogólnie jest taki, że gdy zbiorę wszystkie mounty ze stajni, ja ją usunę i wstawię tutaj jakiś inny budynek, ale to dopiero w kolejnych odcinkach mojej warowni i także myślę, że jak uda mi się już zdobyć dużo Garrison Resources, na przykład zdobędę już cap, czyli te całe 10 tysięcy, to także usunę ten budynek i wstawię coś innego. <clears throat> Tutaj dalej się nic nie zmieniło. Nadal ogródek jest taki, jaki jest, ale za to zmieniła się tutaj kopalnia. Otworzyłem dodatkowe skrzydło w kopalni. O, i zobaczcie, tutaj jeszcze jakieś minecarty mi pozostawały, więc może idealnie przejdziemy się troszeczkę tą kopalnią, pokażę wam moje nowe skrzydło na poziomie trzecim. Na dodatek pojawiają się teraz tutaj strażnicy, którzy będą patrolować. Zobaczcie, oni sobie tutaj patrolują tą kopalnię i tutaj sprawdzają, czy po prostu jest bezpiecznie.
What are your orders?
Od czasu do czasu pojawiają się tutaj różnego rodzaju goreny które buszują i będą nam przeszkadzać, natomiast zobaczcie, że oni tutaj patrolują i to jest właśnie ostatnie skrzydło. Wcześniej mieliśmy tylko tamten na poziomie drugim, na poziomie pierwszym mamy tylko tutaj ten korytarz, tu się odblokował kolejny. Nie jest on jakiś specjalnie długi, ale zobaczcie, że tutaj pojawia się coraz częściej, coraz więcej tych bogatych żył, z których leci coraz to więcej skałek. I zobaczcie, tutaj takie jeziorko, mamy dostęp do wody, całkiem spoko. Więc tak, to jest to. Co tam jeszcze udało mi się zbudować w warowni? Przede wszystkim już niedługo, myślę, że jeszcze dzisiaj mi się uda zrobić pewien achievement, który nazywa się Working More Orders. Zaraz go tutaj znajdę, on gdzieś tu powinien być. Upgrading the mill. Tu Working More Orders. Potrzebuję jeszcze złożyć 4 zamówienia znaczy work orders, na zamówienia powiedzmy. I zobaczmy, tutaj mam ready shipment. Możemy sobie odebrać coś i mamy jednego, dobra. Założyliśmy jeden, muszę jeszcze 3 zlecenia dać i odblokuję wtedy budynki do profesji na poziom trzeci, więc będę mógł w końcu zupgrade'ować tutaj te 3 budyneczki, które już zbudowałem, czyli Storehouse, moją tutaj inżynieryjną pracownię, jak i Salvage Yard, z którego całkiem fajne przedmioty lecą. Zobaczcie, że dzięki Salvage Yard mogę ubierać swoich followerów w coraz to lepsze przedmioty. Tutaj na przykład mamy, że nasz follower dostanie więcej armora, czyli zbroi, czy też jakąś lepszą broń zostanie wyposażony. Całkiem spoko ten budyneczek jest tutaj. Co tam jeszcze? To stoi jak stoi. Będę niedługo zbierał właśnie reputację z Shatari Defense, z tego względu, że jest tutaj bardzo fajny mouncik, którego wam pokażę w sumie nieco później.
Have you any news? I am listening. The strongest spirit will always triumph.
Ok, tutaj wstawmy jeszcze jedno zamówionko. Ale tu pojawił się nowy budynek i to w sumie brzmi śmiesznie, ale to jest wieża magów. Ona dopiero na trzecim poziomie przybiera właśnie takie kształty bardziej wieży, że ma taką kolumnę i u góry jest takie, wiecie, bardziej wieżowato-magowe. Natomiast udało mi się tutaj otworzyć parę portali do najbardziej takich miejsc oddalonych i najbardziej przydatnych. Otworzyłem sobie do Frostfire Ridge, z tego względu, że jeżeli ja chcę dostać się z Frostfire Ridge, muszę przelecieć praktycznie cały tutaj Draenor, żeby wylądować w tym miejscu. Natomiast portal jest gdzieś tutaj, mogę do niego wejść i wyjść, zaraz wam w sumie pokażę, bo tak to fajnie działa. Szkoda tylko, że ludzie z party nie mogą korzystać z tego, mam nadzieję, że to naprawią, ale zobaczcie, że mam bardzo, bardzo szybki sposób, żeby tutaj się dostać. Na drugim poziomie można mieć dwa portale, na pierwszym jeden, na trzecim można mieć trzy, więc jeszcze pozwoliłem sobie otworzyć jeden portal do Nagrand, z tego względu, że no jest to kraina, która jest na najwyższy poziom i tam najwięcej się dzieje, tam będzie otworzony niedługo nowy raid, który nazywa się Highmaul, Dlatego sobie pomyślałem, w sumie będzie fajnie otworzyć tam portal, z tego względu, że ten portal do Nagrand właśnie jest usadowiony bardzo, ale to bardzo blisko rajdu, więc zawsze będę miał jakąś tutaj alternatywę, żeby szybko podbiec, bo zobaczcie, tu jest portal, a Highmaul znajduje się dokładnie tu, więc wystarczy, że podjadę, nawet mogę podjechać. Podjedziemy sobie, sprawdzimy, taka mała przygoda troszeczkę poza warownią, natomiast związana z warownią. I Highmaul Explore Nagrand i zobaczcie, tu jest wejście na właśnie ten override. Więc po rajdzie równie dobrze mogę także użyć Hearthstone lub po prostu przeteleportować się całkiem, całkiem spoko. Wydaje mi się, że był to dobry pomysł. Natomiast nie wiem, czy ten budynek oczywiście będę zatrzymywał, czy może będzie, może coś tam innego będę wstawiał. No jeszcze zobaczymy. Zobaczmy tutaj, co możemy jeszcze zrobić. Czy jakieś work ordersy nam się zwolniły? No nie, muszę jeszcze dwa zlecenia złożyć, żeby móc dostać właśnie ten. No nie wiem, a nie, jeszcze trzy, przepraszam, trzy zlecenia. Zlecę to i na pewno wam pokażę, co tam ciekawego się działo. No teraz wydaje mi się, że mi się nie uda. Zobaczmy, mogę? Nie, za 2 godziny. Zaraz zobaczmy, kiedy będziemy mogli 3. Następny będzie za 3 godziny 30 minut, tutaj za 2 godziny. No myślę, że dzisiaj tak późnym wieczorkiem koło 21, 22 będę mógł już zacząć upgrade'ować te moje budyneczki. Całkiem spoko. Myślę, że jest to ok. W ogóle zobaczymy, na co moglibyśmy zamienić te budynki. Z tego względu, że no to Stables tak naprawdę, gdy zdobędę już te mounty, no Stables nie będzie mi już tak bardzo potrzebne. Chociaż bardzo fajne jest tutaj to, że mogę kopać, mogę zbierać roślinki, mogę robić różne rzeczy siedząc na mouncie, to jest całkiem przyjemne. No i na co moglibyśmy tutaj zmienić? Mamy baraki, mamy Dwarven Bunker, to na pewno w momencie, gdy będę miał, gdy będzie już rajdowanie, to to się przyda z tego względu, że daje to nam raz na tydzień dodatkowe pieniążki, które może nie, że gwarantują, natomiast dają nam szansę na kolejny loot, na kolejną rzecz z danego bossa, więc jest to całkiem przyjemne. No i tak sobie myślę, że właśnie ten Dwarven Bunker sobie postawimy. Gnomish Gearworks jest to bardziej takie, wiecie, zabawkowe. Choć w którymś momencie na pewno wszystkie budynki u mnie się pojawią, z tego względu, że z każdego budynku coś tam ciekawego leci. W ogóle tego jeszcze nie odblokowałem. To jest jakaś arena, zaraz zobaczymy, bo tutaj będę musiał chyba polevelować moje pet battle z tego względu, że to właśnie tutaj można sobie otworzyć taką małą arenkę, która udostępnia nam walki petów w naszej warowni. Natomiast trzeba tu pokonać trzy dosyć takie twardsze Trzy dosyć twardsze potworki. No a ja jeszcze tutaj tych pecików nie wylewelowałem. Moje najlepszy to jest Flamey, czyli 20 level Deathwing, Mini Infernal, jakiś Murkalot. Muszę to polewelować. Nie wiem, jak ma ktoś jakiś fajny sposób szybki do levelowania pet battle'ów do 25, to powiedzcie mi bardzo, ja bym bardzo chciał, proszę. Albo może macie jakiś poradnik czy coś, ja bardzo chętnie bym to poczytał. No dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o odcinek mojej warowni. I do zobaczenia chyba w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście w opisie znajdziecie linki do moich dwóch nowych addonów, są filmy, są linki do ściągnięcia. No i ocencie ten film, jako że oceny naprawdę motywują mnie do robienia tych filmów, więc oceniajcie i do zobaczenia. Cześć!